Dzisiaj razem z ekipą zagramy w Golf with Your Friends i sprawdzimy, która drużyna jest najlepsza w golfa. Lecz nie będzie to łatwa rozgrywka, ponieważ włączyliśmy kolizję. Oznacza to, że będziemy mogli się zderzać i przeszkadzać innym. To będzie prawdziwa ekipowa zabawa, dlatego zostawcie pod tym odcinkiem łapkę w górę, a także suba na tym kanale.
Chilling in the woods.
Zobaczymy, jak pójdzie.
Ale to będzie Resident Sleeper mapka.
Wątpię, żebyśmy tutaj chillowali, ale okej.
Tutaj się grało tylko na pasek siły, nie?
Chyba tak.
Te.
Chyba.
Tak, chyba tak.
Tak.
Wiecie co?
Tak.
A, proste.
Oj, oj, oj. Dobra, gdzie jest pierwszy dołek?
Po pierwsze audio, music wywalam sobie.
O.
I pyk!
Zobaczmy.
Hole in one!
Oh god.
A, to
Pod którym była kamera Freakam 15 sekund, tylko kamerę macie,
Jakoś tak.
Dobra.
Rocky, walnij dobre punkty.
pamiętajcie.
Ajajaj.
No już mam dwa.
Ja też mam dwa.
I dwa.
Ajajaj.
Jak?
Oj.
Którym się bije w ogóle?
Lewym.
Którym się
Lewym przyciskiem myszy.
Lewym.
bije?
<laughs>
Bo!
<laughs>
A!
Dwa, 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 dwa.
Jak się poleciał.
A,
Jak ja
Dobrze.
dobra, trzy.
siłę wymierzam?
Ale zaraz,
Musisz myszkę do przodu albo do tyłu.
czy to się liczy
Najpierw...
A.
ogólny wynik drużyny, czy po prostu...
Tak, drużyny.
Chyba tak.
Ogólny wynik drużyny, ta.
Ogólny drużyny.
Zobacz sobie, pod tabem
Sumuje się.
No, pod tabem.
masz. No.
O kurde, to ja tutaj zaniżam teraz.
No.
Czyli no, ale to dobrze, to dobrze.
<laughs> Oj.
Hogaty!
A.
Dobrze, Hogaty, dobrze, dobrze. Później przelew będzie,
Dobra.
Nie!
nie?
A czemu tylko dwie próby?
Tak jak się umawialiśmy.
Jakie dwie próby? No dawaj
No ja dwa
Jak dwie?
dalej.
razy zrobiłem, zdążyłem.
Nie, no możesz jeszcze
No dawaj,
Możesz jeszcze.
chyba.
masz minutę, chłopie.
Nie, no nie mogę, mam... A, ten mi się pojawił leaderboard jakiś przed chwilą.
Możesz.
A.
Ale czemu ty ciągle w to drewienko
Tabem.
No.
walisz?
<laughs>
Daj mu spokój, on wie.
On wie, co robi, on wie, co robi.
Dobrze, dobrze. Hogaty, na spokojnie, możesz ile chcesz w to
O,
O!
drewienko.
Jest,
Spokojnie, muszę sobie
ładnie.
brawo.
posprawdzać. Myślałem, że przelecę pomiędzy.
Wyczuł to.
Ale patrzcie, 2 i 2 jest. Dlaczego?
Bo bierze najlepszą
Ej, what? Tak.
A, chyba ten, kto najlepiej trafił.
osobę.
Najniższy.
Czyli jednak najlepsza osoba.
A, czyli reszta jest useless tak naprawdę.
Dobra. Tak jest, dokładnie.
Tak.
Pyk.
Ale można wtedy kolizję robić, co nie?
I...
Na przykład ja trafię ładnie, to
<laughs>
Hogatemu pomogłem, no nie!
Chucken może być...
Nie!
A, to ty mnie wystrzeliłeś, tak?
Oj, oj, oj.
Tak!
Okej.
Dobra.
Ale Chucken, on jest z
Czyli ja mam jeden.
Kurde!
nami!
No właśnie.
No.
To jest
No.
To
A,
twoja drużyna,
dobrze.
dobra, to, ej, to dobrze
to się ciesz.
To chyba dobrze.
robię, dobra, przepraszam.
Ej, ale właśnie coś mi nie pasowało.
Nie wiem, czy to się tak opłaca. Dobra, dwójeczka.
O, brawo!
Fuck.
Nie jest zadowolony, no.
Pomógł swojemu jeszcze ma.
Wiecznie.
Oj, Chucken.
Pomyliły mi się drużyny, nie?
No.
Ja pierdzielę.
Ej, zróbmy tak, że jeden się ruszy, a reszta będzie go uderzać, żeby wbić go do dołku.
O.
To nie jest głupi pomysł, ci
Ej!
Ale nie,
powiem.
No.
nadal nie masz kolizji, póki się nie ruszysz.
No, w sumie też racja.
Tak, no. Ale to
A.
A.
na jeden wtedy, wiesz.
No to wtedy jest jeden.
Jedna osoba na
No.
Chucken.
jeden, no.
O
Nie, to jest
Tu oj.
fuck.
oszustwo. To jest wtedy oszukaństwo.
O,
Oj, chyba nie.
Dobra. Siup.
<laughs> Trzeba uważać.
Chucken, ja ładnie zrobię za 3, a ty wszystkich bij, żeby nie przeszli dalej.
Okej, okej.
Okej.
Pyk, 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 pyk,
Ej,
Nie
pyk, pyk.
ała!
ej, kurde.
jest głupie, nie jest głupie.
Oj!
Cześć Max, co tam u
O fuck. Jak się resetuje?
Cześć,
ciebie?
O nie,
Joink.
Chucken!
Flothar, idź stąd.
Uderz we mnie, uderz we mnie, Admiros.
Próbuję, próbuję.
A, nie możesz we mnie uderzyć.
Idźcie stąd.
Brawo!
Nie, nie, nie.
Sio! O nie, zmarnowałem ruch.
<laughs>
Jest!
O, fuck
Dobra, hops.
Dwa, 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 dwa mamy.
off.
Kurde, za dwa mają.
Ja trzy.
Dwa mają.
5.
Dobrze, a mamy dwa.
5.
Wygrywamy! Dinuchy górą.
No, pięknie. No, <laughs> musimy
Aj, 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 aj.
Chucken, ty masz 3.
zaryczeć później.
A, o dobrze!
No Max, Gamonio!
Nie, Chucken!
No!
No nie.
Dobrze!
Gnoju!
Dajesz, Hogaty.
Takie jest życie. Raz się w
Oj!
Aha.
golfa wygrywa, raz się wygrywa, a raz
Co się tam stało?
Od czego się odbiłeś?
się nie wygrywa.
W ogóle my tymi ptakami w tym dołku, jak machamy
Nie wiem.
I tak, ptaki mają hitboxa.
głową.
Co ty gadasz?
Od ptaszka się
Te ptaki
Nie!
odbiłem, no.
hitboxa mają!
Nie.
No.
Nie!
Nie mają.
Nie no.
Nie
Nie mają.
Nie no, odbił się Hogaty od ptaka.
mają!
Normalnie obserwowałem go.
No tak.
Ja mam ptaka! Znaczy...
Nie
Nie.
No. No.
mają! Ja też mam.
Wow, Rocky.
No.
No ja pierdzielę, przynajmniej 5.
Ej.
Naprawdę mają hitboxa?
A co z Rokim się stało?
Nie, nie mają hitboxa.
No ja mam ptaka i ten ptak wystaje z dziurki, no nie?
No dobra.
I hitbox jest.
<laughs>
Okej.
Więc...
<laughs> To nieźle.
To nie ma hitboxa!
<laughs>
Chucken, wbijaj,
Ale od czegoś się
O!
dobrze.
odbijają.
8.
Nie.
Jesus.
Czekaj, a my nie jesteśmy...
Jest!
A, dobra.
Czemu mamy 6?
Mamy 3.
No ja miałem 6.
Wygrywamy to, proste.
Na razie wygrywamy, tak. Na razie.
Oj, gdzie jest...
Okej.
Mieliśmy 5 najmniej, to czemu 6?
Właśnie też się
Nie, 6 mieliście.
Właśnie ja też, no miałem 5.
zastanawiam.
5 miałeś w końcu czy
Ojej, oj.
No,
6?
Dobra, na spokojnie.
ja miałem 5.
Dziwne.
Pyk.
No to nie wiem dlaczego tak.
No zbagowana gierka, no co?
Dajesz, Rocky, leć, leć, leć!
No
No, kto to?
Lecę.
kto się zderzył ze mną?
Rocky!
Dobra, Chucken,
Chucken, uderz mnie!
O,
O, Hogaty,
bij,
3!
uwaga.
Elo.
bij. A, dobra, bo ty
Też mam 3.
Nie, nie bij, nie bij mnie, oż ty!
poleciałeś.
Na dół.
Hogaty, Hogaty, rozwal ich tam.
Pyk.
Ej, myślę, że to
Dobra.
Jest!
średnia się wtedy liczy.
<laughs>
No.
Paki,
Chyba średnia jest.
Chyba średnia też mi się wydaje.
zrobiłem to. 4.
Average, no! No average, faktycznie średnia.
Średnia.
O
Yep.
Ta.
kurde.
Ale wzorzec.
Czekaj, gdzie jest napis? User Steam average score, rounded down.
Czyli
Dobra.
Dobra.
każdy jest
Każdy.
Czy jednak ważne jest?
ważny tutaj.
Musimy, dobra, czyli nie możemy
Czyli nie ma uselessów, każdy jest ważny teraz.
Okej.
lamić.
Tak.
Okej, 3,
Mamy 3 punkty
Dobre.
3, kurde.
przewagi. Utrzymajmy tą przewagę i będzie super.
To mało, to mało. To jest mało.
Oj.
Hole in one wystarczy.
No właśnie.
Ja tam nie widzę.
Hole in one?
Nie
Bardziej w lewo czy w prawo?
Oh my god.
bardzo.
Może w lewo.
Bardzo dobrze.
O!
Max, spokojnie.
Jest
<laughs>
O!
dwa, dwa, chłopaki, zróbcie w
Nice.
Nice.
dwa.
Ja też powolutku robię.
Siup. Ja też zrobiłem 2, więc spoko.
3.
Hogaty 3.
No, wszyscy chyba. A.
Nie!
2.
Ale Max
Max, nie
Kurde!
spartolił.
obniżaj nam!
No, Spartan, przepraszam!
Max, spokojnie, spokojnie.
My chcemy tylko wygrać.
Ale ciężko, te 3 będzie ciężko teraz nadrobić, jak już
Przepraszam.
No.
każdy wie.
Jaki chaos.
To będzie mega ciężko nadrobić.
Okej, dobra,
Ta.
O, cały czas 3.
dobra. Jest średnia, jest średnia.
Jak utrzymamy, to wygramy.
O.
Proste.
No to tak.
Ale możemy stracić też, co nie?
<laughs> Prościutkie. Dobra, uj.
Aj, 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 please, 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 please.
Nice.
Dobrze, nice.
Tak to działa.
Ten jest idealnie
Pyk, pyk, pyk.
No, spadnij.
ułożony, tylko to jest...
O no!
Oj, sorry, Rocky. <laughs> Chociaż
Dajesz, Hogaty,
Jakie sorry?
nie, my nie jesteśmy w jednej
dobrze!
Okej.
drużynie.
No właśnie.
Shit.
No.
No, to go nie przepraszaj.
O fuck.
Hogaty za
Dobra.
No właśnie, no to...
3.
<gasps> Nie!
O.
Liczyłem, że... No!
Dawaj, Chucken, blisko
O, dobra.
<laughs> Nie
jesteś.
Dobra.
trafił! <laughs> No idealnie.
Chłopaki!
O Jezu, Chucken.
Liczę na was!
Bie!
Oj!
Fuck off!
O!
Chłopaki, teraz dawaj, go, go,
Dobra, jest.
No nie.
jest!
Cztery?
Jest, szybko, szybko.
Kurwa.
I admirałka. Szybko, admiros!
No 4, 4.
Admiros, leć, blokujesz mnie.
No już, już, spokojnie. Ja ci blokowałem Chuckena trochę.
Cztery, cztery, cztery.
<laughs>
Trochę.
Ale on cię mógł
Też.
Wszyscy chyba w czterech?
uderzyć.
Czy ktoś lepiej?
Ile?
Nie, 3.
3, 3.
O,
3-3.
Trzy
Średnia wyszła
okej.
mieliśmy.
3.
O
Mhm.
Ale będzie dołek, że ktoś sobie nie poradzi później.
nie, strasznie ten trzeci dołek.
Tak, tak, oczywiście, że będzie.
A tu można tak idealnie.
Jazda!
Oj!
Nie.
Aha, i tam jest dziura.
O Jezu.
Oh god.
Czy to jest dobry dołek?
Oj!
Czy to jest
Dobra.
Która...
Dobra, gdzie mamy lecieć?
O nie.
Właśnie.
Nie wiem.
A
A, tam naprzód.
O, I see, I
tam.
Hole in one, chłopaki!
see.
Hole in one!
O!
Dobrze, dobrze, Admirosie.
O!
Ez,
Nice.
Pyk.
łatwiutko.
What the fuck, 2.
A nie, za niżej nad...
Dwóch, dwóch.
Aj.
Ale poleciałem ładnie.
<laughs> O.
Aj, 3 niestety.
Ale hole in
Zaniżę,
Tragedia.
one
zaniżę, zaniżę nad...
No.
obwyższa.
Ja też zaniżę, no co ja robię?
Chucken. Oh no!
Dobra, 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 dobra,
Kąt!
Chucken, nie w tą stronę.
dobra.
Kąt dobry, kurczak.
<laughs>
Chucken, spokojnie.
Jak nigdy kibicuję ci.
Fucking.
O nie!
O nie!
Pozamiatane już.
Zamknijcie oczy, zamknijcie oczy, nie patrzcie na to.
Bliczka ci puszczę po tym, po nagrywkach jak
Zamknijcie oczy.
<laughs>
coś.
Wymieńcie mi kolegę.
A ty mu blikiem prześlesz, a.
Tak, no na telefon, żeby od razu dostał, wiesz? Dlatego tak się
Zbliżeniowo.
Nie!
stara.
Oj.
O.
O.
Dobra, dobra.
Ładnie.
Dobra, poszło.
Na 6
Ajajaj.
Czwóreczka chyba.
zawyżyłem, 4 będzie.
Nie, trzy
3.
O.
tylko.
Nie no, trzy, trzy.
Punkt stracony.
To w sumie dużej straty nie ma.
O, 4.
No ale tu ciężko nadrobić, po prostu.
Nie, średnia to jest dużo, tak. Jako średnia to jest bardzo dużo.
Jak to zrobić?
Full power.
Nie.
Nie, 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 nie full power, bo tutaj wylecisz za wodę.
Nie, full power dałem.
A dobra, to nie, winny full power, okej.
Kurna, co się dzieje z kamerą czasami? Nie rozumiem tego.
Chucken, spokojnie.
Leć pierwszy.
Dobra.
Dobra. O.
Oj.
Kurwa.
Okej.
Aha.
Dobra, par.
Wypadłeś?
3.
Ju!
Trójeczka.
Aj.
Dobrze, Hogaty?
Mówicie, że full power?
Dwójeczka.
Będę miał 4, god damn it.
Pyk. Jest.
<laughs>
Chłopaki,
Jak będziecie w wodzie,
3.
full power w prawo?
to lewy przycisk myszy możecie wciskać.
Dobra, nice. <laughs> Ty jak czekał!
Max.
On czeka, bo on patrzy na taktyki, nie?
<laughs>
Tak, jak to
Co on ma za jakiegoś
I musi wybrać
Nie, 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 nie.
pokebola z
Podgląda.
najlepszą.
kaczką?
Ja już raz poleciałem, tylko skopałem.
Wiggle, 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 wiggle.
No.
Dobra, to jak najwięcej, jak najwięcej.
Kaczka się wigla.
Na pełnej, na pełnej.
Nie, nie, nie. Teraz Max już to przechodzi.
Dobra.
Teraz będzie tyle samo wszyscy.
No tak.
I
Pyk!
No.
jest.
Ładnie! Trafił.
I cyk czwóreczka. I po to, okej, trzy.
Dobrze.
Cyk, trójeczka.
Cyk trójeczka, kuźwa.
Mhm.
Dobra, cały czas przewaga jest utrzymana.
Uuu.
Uj, uj, uj.
Stabilnie, stabilnie.
Gdzie tutaj trzeba polecieć?
Oj.
Jakoś
Do dziurki.
No tam w dziurkę.
tak?
W dziurkę trzeba trafić!
O, doleciałem w dziurkę.
Oj.
Prawie, prawie.
Wyleciałem!
Ajajaj!
What?
Uwaga, bo tam jest...
O, tak, tam
Prawa czy lewa? Jest.
Która jest dobra, lewa czy
przeszkoda jeszcze jest.
Oj.
prawa?
Ja lecę w lewo.
Jezu,
Oj, sorry.
Oh my god. O, jestem.
<laughs>
zostaw mnie!
O!
Lewa. A nie ma znaczenia w
Nie.
No
sumie.
Nie ma znaczenia.
Oj, sorry, Hogaty, już się usuwam.
Chucken, kurde! Panie.
Dobra.
Okej,
O, ładnie.
Suń pan.
bezpiecznie.
Ojej.
Ładnie, Rocky.
Pyk, Admiros, leć, leć, leć.
Chucken dzisiaj?
Oj,
Ała, flothar!
Pyk.
sorry. Dobra, po kolei, po kolei, panowie.
Czemu wy sobie przeszkadzacie?
Chucken, bo ja czekam.
Ej, czekaj, czekaj, ja Maxa wepchnę.
Jest.
No leć, leć,
Albo i nie.
Nie, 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 nie,
Hogaty, już ci
No ale ja nie mogę, przecież
nie.
stoję przed tobą.
jestem za tobą.
Dobra.
Nie jesteś za mną, ja poleciałem
No
Nie, no nie,
naprzód.
jestem za tobą.
możesz Hogaty. Możesz Hogaty śmiało.
Ach, jak miło posłuchać, jak przeciwnicy się
No u
Możesz!
kłócą.
mnie ja jestem
Miód dla uszu.
No.
za nim jakby.
Co?
Nie.
Jesteś daleko od niego.
Co jest?
Byłeś daleko od niego.
No, byłeś daleko.
No.
No a u mnie był centralnie cały czas w tym samym miejscu.
Leć, Hogaty, bo
<laughs>
O, fuck.
ja już mam dużo.
No.
I o, dobrze, nie trafił. Super, super.
Roki, ale masz drużynę.
Może jednak powinniśmy pójść na inne kanały mimo wszystko.
Zostałem zablokowany wcześniej, kurczę.
Bez jaj,
Jej!
Przez
trzeba na
8.
każdego.
osobnych kanałach, bo wtedy jest mniejszy chaos.
O,
5,
Czemu ja dostałem
Dobrze,
4.
jeden więcej?
jest.
chaos jest najlepszy.
Cały czas tracicie jeden punkcik.
No.
Jak tu Holin...
Ojej, a bo to jest tam.
O, I see, I see, I see.
A, trzeba tak pod kątem... O, ładnie.
No i nie wiem, Admirosie, czy tak?
Według moich wyliczeń... Tak, tak,
O, właśnie, właśnie,
Czekaj, jak ty tak...
Jak żeś
tak, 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 tak,
właśnie, właśnie.
walnął.
tak. Dokładnie tak.
Właśnie, właśnie.
Pyk! I dwójeczka.
Tak jest. Yep.
O no.
A ty gnoju, kurczaku!
Nie!
<laughs> Chucken atakuje.
Oj, będzie problem.
Spokojnie, Flothar, spokojnie,
Dasz radę.
O.
Flothar. Bardzo ładnie, pięknie.
O!
Nice.
<laughs> O, się odbija!
Max obserwuje, tylko gada,
I 3.
Nice.
commenting.
Komentarii.
O fuck, za słabo!
Nie, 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 nie!
Nice.
Wleci, wleci.
Nie, jest dobra,
No nie
Jest.
dobra, dobra.
Nie no.
wleci, kurde.
Tą głową przyspieszyłeś, kaczka.
<laughs>
<laughs>
Aerodynamika.
Aerodynamika. A jest dwa.
Jop.
Chucken, chamie, widziałem.
2.
Przydałoby się, że trzeba ruch wykonać szybko, jak w Ultimate, a nie siedzieć na respie.
O no.
Ta.
O.
O god!
Nie
Oj, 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 co tam
Trzeba uważać, trzeba
Ej, ale
się...
uważać.
Max, nie włączyłeś penalty, jak wypadamy.
Aha.
penalty.
No i co z tego?
Penalty.
Oj.
Ten...
O, dzięki, Flothar.
Spoko, mnie też ktoś popchnął, nie mam pojęcia kto, ale...
Ja ci pomogłem.
A, to dzięki.
Oj, Hogaty! O, ale byłeś blisko!
Aj, aj, aj.
Byłeś mega blisko, no.
Dobra.
Dobra.
Z górki na pazurki.
O!
Teraz powolutku.
O!
Nie!
O!
O!
Nie!
Admiros, ty dziadu!
Przypadkowe zderzenie! Przypadkowe.
Dziadu!
Jak ja nie wiedziałem przecież, że cię uderzę.
Byłoby w trzech.
Pyk.
Sio.
Nie!
Dobra, 4.
Flothar, spokojnie!
Nie, nie!
A my już
Flothar,
O.
jesteśmy. A nie, czekaj jeszcze.
spokojnie!
Oj, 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 oj.
Dobra, nadrobią, nadrobią.
Czekaj.
Bij w Chuckena teraz.
A, cicho siedź, nie denerwuj mnie.
O nie! <laughs> Co jest? Co tu się dzieje?
Ile ci zapłacili? <laughs>
Nice.
Bliczek właśnie poszedł.
Flothar, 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 Flothar,
Trafiłem.
Nawet
dobra.
Nie!
nic. Dobra,
Dobrze.
6 już jest.
Flothar, jak najwięcej, na
Kurde!
Paysafe card poszedł.
pełnej.
Spokojnie, leciutko.
Na pełnej.
Dobra.
Na jedną
Malutko,
Na pełnej.
kreseczkę.
nawet nie jedna kreska.
Leciutko, leciutko. Nie.
Spokojnie, dobra, jest git, jest
No, no, no.
Na
git.
Paysafe card poszedł.
pełnej.
Nie, nie, nadrobili. Nie wiem ile, ale
8.
Ile?
nadrobili dużo.
Jeden. Nic. <laughs>
A, równo jest, <laughs> okej.
Wow.
Dzięki Chuckenowi nie nadrobili.
Ale to jest fair.
O.
Dzięki, Chucken.
No, cicho siedź.
O Jezu, nie lubię tego.
O, o.
A tu co jest?
Mocno musisz przed
O, rampy.
O, patrzcie, patrzcie!
siebie.
Ale w prawo, w prawo lepiej uderzyć.
Uuu, prawie hole in one.
O!
Oh my god. Poleciałem do innego dołka.
Cześć.
Oj, a!
O ty!
Śmiało, Chucken.
Sorry.
O.
Dziadu!
Ja ci pomogłem.
<laughs> No niezła
Siadło!
Oj!
pomoc.
Pyk. Dobra.
Chucken w dwóch trafił. Uważajmy.
Ja też w dwóch trafię.
Ja w trzech.
Dobra, dobra, dobra.
Bo trafiłem w rynnę, chyba to jest...
O, Hogaty w dwóch, Rocky?
O, dobra, 3.
W trzy, serio.
Oj, oj.
O.
2.
Dobra, jest.
O,
No ale wszyscy już
3.
Nice,
szybko.
Remis, remis będzie.
brawo!
No
<laughs>
Remis.
znowu.
No jak mamy przebić?
<laughs>
Dobra drużyna.
No nie da się.
Zapłacić, proste.
Ojej. Paysafe
O właśnie.
Oj.
kartem.
Nie, tylko blik.
Lepiej lewo czy prawo?
Chwila, to jest...
Nie ma znaczenia.
Both.
Nie ma znaczenia, no.
Okej, no to lewo.
A, bo to nie jest ten.
O.
Trąciłeś mnie, Admirosie.
Gdzie jest?
Jak
O.
Oh
traficie w tą dziurkę na
Um.
my god.
środku, macie hole in one.
Uuu, no to trudno.
Dobra, birdie za dwa.
Ale nie trafiłem.
Nice.
Oj, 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 oj,
O, będę miał dwa,
I też mam.
oj, oj, oj.
będę miał dwa, będę miał dwa, nie będę miał dwa.
Oh no.
Kto chce mnie trącić?
Dwójeczka.
I dwójeczka.
Dobrze.
No, ładnie.
Ty.
Łatwo, łatwo.
To mają zły average. O,
No,
<laughs>
super.
Hogaty!
Oj, oj, oj.
Niepocieszające.
O!
Czy ty się odbijesz ode mnie?
Nie, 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 jakoś chyba.
Nie?
Aha.
Dobra.
Oj, oj.
4?
Trzy.
Jeden punkt, jeden punkt, jeden punkt.
Powiem tak, no.
Nie.
What the fuck?
Nie nadrobicie, chłopaki. Już możecie
No nie.
Mówię, chyba
poddać się.
No nie ma opcji, nie ma opcji.
dinozaury.
Można kończyć odcinek.
Dinozaury najlepsze. Ta już?
<laughs>
Okej.
Full power!
Raz zaryzykuję.
Full power daje prawie hole in one.
Prawie hole in one walnął chłop.
A prawie hole in one.
O!
Czyli power musisz dać na 95%.
O. No ja
No ale
No stąd
dałem...
stąd to już nie.
kawał drogi jeszcze.
Nie, ja dałem 95 i to
A stamtąd już nie, no, no, no.
God damn it,
było
O Jezus!
zleciałem na dół.
Ajajaj.
<laughs>
No co wy?
A może tu?
To jest ten dołek!
Uj.
Oj, Flothar, gdzie ty polazłeś?
Oh no.
No dobrze, czekaj.
Niedobrze.
Chucken, ja też 3.
No, dołem, dołem.
Nice.
To jest ten dołek, panowie!
Czy my wszyscy mamy 3?
To
Hogaty
Chyba tak.
jest ten dołek!
Niedobrze.
4, dobra.
Flothar ma więcej.
Pięć ma.
No.
5.
Jest, dobra.
Tak, tak.
To
Dobra, jest.
Wpadnie?
Leci.
jeden albo dwa
Wpadnie.
Jeden.
nadrobicie.
1.
Jeden, jeden, jeden.
Jeden.
Nie!
Ah, nie.
Jakim cudem?
No bo ja dwa miałem. Ja miałem dwa.
Aha.
A, dzięki admiros,
Miałeś
A on miał
dzięki.
Proszę.
dwa.
5!
A my po 3.
Full power.
MVP Admiros.
<gasps>
Nie full
Gdzie mamy lecieć?
Uuu,
Ale
power, nie full power.
prawie hole in one.
odwaliłem. Ale odwaliłem. No właśnie to samo miałem.
O, siema.
Pyk.
<laughs> Okej.
Kurwa.
No, dawaj, dawaj.
Hole in one. Tu nie będzie hole in one.
Chucken, proszę.
Czy spadaj, nie.
Jak to zrobić
Nie
No,
dobrze?
pomagam ci.
Ojej.
dobra, już myślałem, że może przypadkiem jakoś.
Kurczę.
Jeszcze, jeszcze.
Chyba trzy będę miał.
3.
3, 3, 3.
A ja cztery.
Ta, trzy.
3.
Oj, ładnie, Admiros.
Albo nawet więcej niż cztery.
Trzy.
Admiros 4.
Trzy. A cztery mam
Wiedziałem!
Dobra,
faktycznie.
Max będzie miał
punkt.
O, ja tak
pięć, czyli jeden punkt.
<laughs>
samo, Max.
Jeden punkt, no.
A, double bogey.
Może teraz jeden w końcu odrobimy.
Jest, odrobili!
Oj.
Jeden.
Sukces!
Jest!
Brawo.
Nie podoba mi się to.
Moda na sukces.
Co to jest?
Co tu? Gdzie my mamy lecieć?
Gdzie lecieć?
Którędy?
<laughs> Tutaj. O, jednak nie.
Tam gdzie daszek.
Przez dach?
Dobra,
Jednak nie.
Przez dach?
nie, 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 tam, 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 tam.
Tak, przez dach.
God damn it.
E!
Jak przez dach?
No tutaj!
Mocniej trzeba.
Please, please, nie!
A, bo to jest inny... Oh my god, dobra.
Jak jest reset? A, pod V jest reset.
Oh my god, prawie hole in one!
No ja tak samo, ja tak samo.
No ja stracę tu na pewno dużo, powiem wam.
Kurde.
Do rynny, do rynny, do rynny, do rynny, do rynny!
Ja się jeszcze toczę, tak, toczę się.
Dobra, 2, 2, 2.
Do rynny!
2, 2, 2, jest.
A, bo tu rynna jest, rynienka.
Dobra.
What the fuck, nie!
O nie.
Chucken,
My to samo mieliśmy,
Czekajcie,
zatrzymaj się.
chłopaki.
No.
toczę się, toczę się.
Będę miał dwa
Spokojnie.
Nie
prawdopodobnie, jeżeli się dobrze
Mogę
będziesz!
potoczę.
Nie,
skasować Hogatego jak
Nie
nie
chcecie.
będziesz!
Ty, dotoczysz się,
Mam go na celowniku.
Nie, nie, bez sensu.
bo jest po skosie, chucken.
Bez sensu, bez sensu, bez sensu.
Bez problemu.
No dobra.
Toczę się, toczę się.
O.
O Boże.
<laughs> Jak się toczy chucken powoli.
Admiros!
Sorry, skończyła mi się dobra passa.
Chucken.
O no nie!
No, blokada była.
Dobrze, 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 dobrze.
Stoczyło mnie!
Admirosowa.
Chucken każdego, tak. Każdego.
Dobrze,
Jest,
Oh god.
chucken.
jest!
Okej.
Fuck.
Chyba
Ja już puszczam
Dobrze.
remis, chyba remis.
blika.
Remis.
<laughs>
Face karta.
<laughs> O,
Hehe! Yeah.
3-3.
remisik.
To już nie do wygrania raczej macie.
No nie, nie.
Chyba że wszyscy przegramy i zrobimy...
Nie, no wiesz.
Dobra, full power.
Chyba, że dostaniecie wylewu.
Chyba że dobry blik pójdzie, to się zastanowię.
Pyk.
O, to był bardzo dobry strzał!
Wylewu, jakbyście dostali.
Oj, chucken, pięknie.
Uuu.
Oj, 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 oj.
To był bardzo dobry blik.
Flothar, flothar, flothar,
Nice!
O, no
flothar, nie, nie, flothar, flothar.
Ajajaj.
spokojnie.
Rocky?
Ja już se
<laughs> Rocky, musisz
Nie, za
chilluję.
pierwszy.
lekko.
Rocky?
Ej, będę ich blokował.
Nie.
Rocky!
Będę ich blokował.
Rocky,
Leć.
Do końca półtorej minuty mamy.
Kamoniu!
Nice, Hogaty, ładnie.
I pyk.
Dwóch przeciwników blokuję.
Spokojnie.
Ej, u mnie się nie ruszyłeś, Max.
<laughs> Oj.
No właśnie to samo miałem wcześniej, nie?
Mhm.
To samo było.
Ej!
Nie.
Co wy robicie?
Strzeliłem i mnie zatrzymał, Max!
<laughs>
Nie.
Wow.
Co wy robicie?
Oj.
Admirosie, co?
Wow!
Problem, mam problem.
Serio?
Admirosie, strzel.
<laughs> Nara!
Co ty robisz? Nie!
O ty chamie!
No!
<laughs> Wybiłem Rockiego!
O kurde.
Nara!
Co jest?
Co jest?
O ty
Ale mamy
<laughs>
chamie parszywy.
5!
Ale ty jesteś toksik!
No.
Ja miałem 2.
Zmarnował.
O ty chamie.
Miał 3, to będziemy mieli 3 co
Jak?
Niemiło.
najmniej, ej.
Już nie lubię słów.
Ej!
O nie! Ale i tak
Nice.
Ej!
zdobyli! Nie opłacało się.
No właśnie, no nie opłacało się.
Dobra.
No, nie opylało się, a już nie lubię słów.
Ostatni dołek, panowie.
O,
Ostatni dołek najtrudniejszy.
Nie, co ty gadasz, patrz.
teraz gdzie to idzie? Tu,
Tu,
Boink.
tu.
tu,
Oj.
O, fuck off!
tu. Siema.
<laughs>
No.
Point.
Cześć, chłopak.
Gdzie tu jest?
<laughs>
Boink.
Sio, panie słówkarz.
Już idę.
Dobra, teraz tu. Uuu, tam trzeba.
O, dzięki, Hogaty.
Siema, Max.
Kurde! Z Chuckenem się zderzyłem, niedobrze.
Dzięki! Ale dzięki, dzięki.
<laughs>
Lecę.
Dobra.
O no!
Dobra, ja delikatnie, delikatnie, delikatnie.
No, oj.
Nie, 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 nie!
Źle się odbiłem.
Teraz jest na ostatnia dołek, to jest ten, Forest.
A gdzie teraz?
O!
No jest, ale
O mój
To ma być
chill.
Boże.
chilling in the...
Hellas.
O nie.
Tu,
To
Nieźle.
tu, tu.
wywala.
Ale to jest jakiś labirynt. A nie, może jednak nie.
Tak, tak.
<laughs> Dobra, tu.
Ej, ja nie ogarniam mapy.
<laughs> Ej, znalazłem, chłopaki, grzybową polanę.
Musiałem mnie trącić.
Nie
<laughs>
Gdzie teraz?
wiedziałem, że tu jesteś.
Are you fucking kidding me?
Ukryta grzybowa pora. <gasps>
Ja też do wody
Jop.
To jest taki
wlazłem.
7.
No.
kawał drogi?
7. Daleko jest, bardzo daleko jest.
O, fuck.
Chłopaki, zaniżam średnią.
Admiros. Spokojnie, Admiros.
A ja w złą stronę w ogóle poszedłem.
Oh my
Nie, w dobrą
Chłop się
Nie.
stronę
god!
zgubił w lesie.
lecisz.
Nie, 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 no ale <laughs> ja w drugą się odbiłem.
<laughs>
No.
Ja zaniżam średnią
Co jest?
Jak poleciałem!
teraz.
Co to jest? Jaka duża mapa?
Ale nie zaniż za bardzo.
Tak.
No. No wiem.
Czekaj, w którą stronę ja mam lecieć?
Rocky, odsuń się, odsuń się, odsuń
Jest.
Czy ja mogę cię
Admiros,
się.
obserwować?
ukończyliśmy, całe
Przed
Dobra, dobra.
szczęście.
Dobra, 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 dobra.
siebie, Hogaty, przed siebie.
Nie,
O, fuck
Ja tu pierwszy raz
wodę, wodę,
off!
jestem.
wodę musisz.
12.
Aj.
Rocky, coś ty zrobił.
A jeszcze grzyby są.
O.
Odbijałem się o niewidzialną ścianę koło ciebie.
Tak, polana grzybowa to już jest końcowa ten faza.
Dobra.
Max
Ja
11.
Leciał.
pierdzielę.
11.
<laughs>
No zobaczmy, czy nadrobiliśmy, czy nie.
Nie, koniec.
No nie.
A, not bad, not bad.
Czy nadrobiliśmy?
No.
Nie łóżko, nie łóżko?
Chłopaki.
Graliśmy to.
Chłopaki, no wiecie co.
Tragedia.
58, 63.
Tragedia.
No cóż, no cóż, wygraliśmy, lepsi jesteśmy.
Tragedia.